No i okej, no to wygląda trochę jak po wybuchu bomby. Ale kiedyś będzie pięknie. Dzień dobry, dzień dobry. Pierwszy filmik od bardzo, bardzo dawna w specjalnym stanie, ponieważ jest dzisiaj piękna pogoda, a ja jestem stosunkowo nowa do Łodzi. Mam dzisiaj plan popolować trochę na łódzkie murale. A także zapraszam na tą podróż. Nie mam plan, znaczy mam plan, ale nie mam jakiegoś konkretnego GPX-a, po którym miałabym się kierować, więc będę dziergać na bieżąco. Ale jak wyjdzie fajne, to udostępnię moją trasę i coś poopowiadam o tych muralach, które spróbuję zaliczyć po drodze. Także zapraszam na piękną pogodę i piękną przejażdżkę.
No, na razie ogłaszam koniec wycieczki. W ciągu troszkę ponad godziny opędzlowałam kilkanaście tych murali, a właściwie głównie na samych Bałutach, na których teraz w tym momencie mieszkam. I powiem, że troszeczkę się nawet i zmęczyłam. Dużo nie jeździłam ostatnio. To są moje takie pierwsze podrygi i to takie na pół legalu, można powiedzieć. Ale czuję się dobrze, więc myślę, że trochę mogę pojeździć. Więc taka trochę godzina, 2 godziny to będzie maks tego, co na dzisiaj przeperformuję. Także Łódzkie Murale, część pierwsza dobiegła końca. Pod filmem wstawię GPX-a, wstawię też chyba linki do strony, z której korzystałam, na której była bardzo fajna mapka pokazująca, gdzie, do którego się następnego można udać. Tam też są opisy. Opisy postaram się dodać też do filmu, jeżeli moje techniczne umiejętności na to pozwolą. Także żegnam się tutaj teraz z pięknej, słonecznej Łodzi wiosennej i oby ta pogoda dalej dopisywała. A ja będę chyba kontynuować po prostu i podzielę sobie ten cykl na części. Będzie tego dużo, bo to było tylko kilkanaście, a murali w Łodzi jest coś koło setki ponad, więc będzie co oglądać. Cześć, pozdrawiam. Tutaj przykład takiego może muralu nie za pięknego, ale prawdziwego. Wszędzie dobrze, ale na Bałutach najlepiej. Ja się przekonuję powoli do tej maksymy.